Inspirują nas ludzie i ich potrzeby, inspirują nas piękne wnętrza, w których można poczuć się jak w domu. Dziś Lis Ceramika to nie tylko płytki, to historia pasji, zaufania i współpracy z klientami w całej Polsce.
Ja mam na imię Sylwester, pracuję w Lis Ceramice już od ponad sześciu lat.
Pracuję w dziale sprzedaży hurtowej. W styczniu minęło jedenaście lat.
Branża płytkowa ceramiczna to jest po prostu pół roku i, i zmiany są bardzo szybkie. Porównując to, co było sześć lat temu, obecnie to jest przepaść.
Ekspansyjność się zmieniła. Pracujemy i ze Słowacją, i z Czechami. Jest szeroka, bogata oferta, zarówno płytek ściennych, jak i podłogowych.
Są to lapato, są to polery, są to struktury typu carving. Od podstawowego rozmiaru, który obecnie jest sześćdziesiąt na sto dwadzieścia i dominuje w sprzedaży w rynku, jak również po większe rozmiary sto dwadzieścia na sto dwadzieścia.
Każdy sobie coś może wybrać. Badamy potrzeby rynku.
Staramy się nawiązywać do, do kolorów występujących w przyrodzie, do naturalnej kolorystyki, do kolorów ziemi. Są to beże, są to szarości, są to odcienie pastelowe.
Firma się rozwija, tak? Świadczy o tym nowa hala magazynowa. Spełniamy oczekiwania klientów, jesteśmy skuteczni. Na tą chwilę realizujemy sto procent zamówień, które mamy na dany dzień. Zrobię wszystko, żeby ten, tak dostosuję moce, żeby ten towar wyjeżdżał. Tak?
Jakie jest jedno słowo, którym określiłbyś Lis Ceramikę?
Natura.
Uważam, że tu dużo robi tradycja i profesjonalizm, tak?
Prestiż. Zdecydowanie prestiż.
Robimy dla naszych projektantów różne eventy, różne spotkania i staramy się im zaproponować tutaj też naszej oferty wszystkie możliwe narzędzia i materiały dotyczące płytek L I S. Każdy z naszych dystrybutorów na danym regionie ma możliwość również zaproponowania oferty wszystkim architektom, którzy są w pobliżu tego sklepu. Także zapraszamy do współpracy.